Po tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku rząd drugiej Rzeczpospolitej rozpoczął nakręcanie koniunktury gospodarczej poprzez inwestycje państwowe. W interwencjonizmie państwowym widziano szansę na uprzemysłowienie kraju i zwiększenie zdolności obronnych Polski zagrożonej przez Związek Sowiecki i Trzecią Rzeszę. W latach trzydziestych dostrzeżono konieczność rozwoju lotnictwa zarówno cywilnego, jak i wojskowego. Jednak przed wybuchem drugiej wojny światowej budżet polskiego lotnictwa był niewielki, wynosił około sześćdziesiąt milionów złotych. W ramach takich środków nie było praktycznie szansy na zbudowanie nowoczesnego lotnictwa w drugiej Rzeczpospolitej w oparciu o własne środki finansowe. Polski przemysł lotniczy był w owym czasie sporym osiągnięciem gospodarczym, szczególnie względem skromnych początków i zacofania cywilizacyjnego Polski. W kilkanaście lat udało się zbudować zakłady, wykształcić wielu wybitnych konstruktorów i tysiące pracowników. Wysiłek ten został częściowo zmarnowany przez błędną decyzję o produkowaniu samolotów wszystkich typów od lekkich, przez myśliwskie, aż po pasażerskie i bombowe. W efekcie cierpiała zarówno jakość, jak i wielkość produkcji. O stanie umysłów ludzi odpowiedzialnych za lotnictwo polskie w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku generał Ludomił Rayski mówił, że lotnictwo w Polsce nie jest ani kierowane, ani dowodzone. Wielkomocarstwowe herezje grupy decydentów odpowiedzialnych za lotnictwo polskie, wsparte pobożnymi życzeniami, uruchomiły cały ciąg zaniedbań, które doprowadziły w przededniu drugiej wojny światowej w Polsce praktycznie do lotniczego samorozbrojenia. Odpowiednio wykorzystując Fundusz Obrony Narodowej oraz pożyczki zagraniczne była szansa na przeprowadzenie istotnej modernizacji lotnictwa. Jednakże jej podstawę powinny były stanowić licencje i konstrukcje już zrealizowane, a więc dopracowana technologia silników Bristol oraz doświadczenia nabyte przy realizacji samolotów z serii P Z L P jedenaście, P Z L P dwadzieścia cztery i P Z L P dwadzieścia trzy Karaś. Umożliwiłoby to budowę dwóch niezwykle potrzebnych maszyn, czyli szybkiego myśliwca dolnopłatowego i samolotu pola walki, ewentualnie uniwersalnego samolotu dwusilnikowego wyposażonego w silniki Merkury. Idąc tą drogą, można było we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przeciwstawić Niemcom około tysiąca nowoczesnych samolotów.
Do tego nie trzeba było wielkich umysłów i wielopiętrowych koncepcji, wystarczyło trochę zdrowego rozsądku i choćby zarysu doktryny wojennej, której Druga Rzeczypospolita w owym czasie zupełnie nie miała. W tak pogmatwanej sytuacji koncepcja lekkiego myśliwca napędzanego silnikiem rzędowym, chłodzonym powietrzem miała w dwudziestoleciu międzywojennym wielu zwolenników. Korzyści wynikające z tego układu miały być oczywiste. Prostota konstrukcji, niewielki ciężar i mniejszy opór powietrza powodowały, że na tej bazie można było wybudować niewielki, ekonomiczny samolot bojowy, będący dla biedniejszych państw nęcącą alternatywą. Takie przesłanki legły u podstaw budowy samolotu P Z L trzydzieści osiem Wilk. Jednak problem polegał na tym, że z Wilka nie dało się zrobić samolotu ani taniego, ani prostego, ani efektywnego. W rezultacie ten całkiem zgrabny samolot, stanowiący nadzieję polskiego lotnictwa, wskutek przekroczonej masy własnej i słabszych niż zakładano silników stał się samolotem eksperymentalnym, stanowiącym dopiero studium otwierającym drogę dla następnych konstrukcji tej klasy. Wprawdzie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku była już w budowie poprawiona i ulepszona wersja samolotu, zaprojektowana przez doktora inżyniera Franciszka Misztala nosząca oznaczenie P Z L czterdzieści osiem Lampart, ale na dalsze prace i próby nie było już czasu. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku obydwa prototypy samolotów dostały się w ręce Niemców. Na początku lat trzydziestych w kilku krajach europejskich zaczęła kształtować się idea budowy dwusilnikowych samolotów myśliwskich, które miały spełniać dodatkowo kilka zadań, co czyniło je samolotami wielozadaniowymi. Istniało kilka proponowanych koncepcji takiej maszyny. Pierwsza zakładała powstanie samolotu dysponującego średnimi osiągami, ale dobrą prędkością wznoszenia, którego głównym zadaniem miało być zwalczanie wrogich bombowców i obrona własnych obiektów strategicznych. Samolot ten nie miał ścigać bombowców, tylko szybko wznosić się nad nie i atakować je z lotu nurkowego. Druga koncepcja zakładała powstanie szybkiego samolotu pościgowego, który miał służyć do eskortowania własnych szybkich bombowców oraz prowadzenia działań nad terytorium wroga. Samolot ten miał być lżej uzbrojony, ale równocześnie miał dysponować możliwością przenoszenia bomb w celu prowadzenia ataków na cele naziemne w razie potrzeby. Myśliwce te miały przede wszystkim wykorzystywać swoją prędkość do szybkiego atakowania celów i ewentualnej ucieczki.
Na podstawie tych założeń w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku w Polsce zaczęła powstawać koncepcja dwusilnikowego myśliwca pościgowego dysponującego średnią prędkością maksymalną, ale dobrą prędkością wznoszenia, zwrotnością oraz solidną konstrukcją pozwalającą na osiąganie wysokich prędkości nurkowania. Według założeń maszyna miała więc wykorzystywać elementy różnych koncepcji. Z czasem zaczęto modyfikować założenia dla maszyny, tworząc coraz bardziej wielozadaniową konstrukcję. Na podstawie koncepcji, w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku oficjalnie przygotowano wytyczne, które przekazano zakładom P Z L. W wyniku przeprowadzonego wewnętrznie w polskich zakładach lotniczych konkursu, do dalszych prac wybrano projekt opracowany przez Jerzego Dąbrowskiego i Franciszka Misztala. Odrzucono natomiast koncepcję stworzoną przez Wsiewołoda Jakimiuka. Już na początku prac podjęto ryzykowną decyzję o zainstalowaniu w maszynie nowych silników P Z L Foka projektowanych przez zespół pod kierownictwem Stanisława Nowkuńskiego. Same silniki były na wstępnym etapie prac projektowych, w związku z czym nie były znane ich dokładne osiągi ani nawet waga. Jak się później okazało, spowodowało to wiele problemów i zdecydowało o rozwoju samolotu. Aby przyspieszyć pracę i dodatkowo uzyskać jak najlepsze osiągi, w pracach nad maszyną wykorzystano doświadczenia z prac projektowych nad bombowcem P Z L trzydzieści siedem Łoś. Wizualnie, nowy myśliwiec miał zbliżony wygląd do Łosia, ale był od niego mniejszy. Maszyna otrzymała oznaczenie P Z L trzydzieści osiem Wilk. Według warunków ustalonych przez wojsko Wilk miał być samolotem myśliwskim do zwalczania samolotów nieprzyjaciela na dużych wysokościach do dziewięciu tysięcy metrów, dalekiego rozpoznania oraz samolotem liniowym, przeznaczonym do bombardowania z lotu nurkowego. Samolot miał osiągać prędkość rzędu pięciuset kilometrów na godzinę plus minus trzy procent, miał być wyposażony w dwa silniki i dwuosobową załogę. Wilk miał być uzbrojony w jedno działko i karabiny maszynowe oraz bombę trzystu kilogramów. Masa całkowita samolotu miała wynosić dwa tysiące dwieście kilogramów plus bomba trzysta kilogramów, czyli maksymalnie dwa tysiące pięćset kilogramów. Przewidywano, że samolot wejdzie nie tylko do eskadr myśliwskich, lecz także do liniowych, gdzie zastąpi karasie. Duża prędkość maksymalna samolotu narzucała zastosowanie chowanego podwozia, dla dwusilnikowego dolnopłata oczywiście chowanego w gondolach silnikowych.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku zmianie uległa koncepcja wykorzystania samolotu. Coraz bardziej skłaniano się ku wykorzystaniu maszyny jako lekkiego bombowca operującego w rejonie frontowym, bombowca atakującego z lotu nurkowego oraz samolotu wsparcia, a dopiero w dalszej kolejności jako myśliwca przechwytującego. Drastyczna zmiana koncepcji podyktowana była przede wszystkim problemami z napędem i ryzykiem nieuzyskania odpowiednich osiągów. W tym samym roku w wypadku w górach zginął Stanisław Nowkuński. Nagła śmierć konstruktora w Tatrach zabrała zdolnego inżyniera razem z jego koncepcją, a następcy nie potrafili sobie już potem poradzić z tym projektem. Mimo problemów, do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku ukończono płatowiec Wilka. Aby można było go oblatać, w Stanach Zjednoczonych kupiono silniki Ranger S G V siedemset siedemdziesiąt B, mające podobne wymiary do polskich silników, więc nie wymagało to znaczącej przebudowy samolotu. Silniki te miały podobne osiągi do zakładanych osiągów silników Foka. Gdy jednak poddano je próbom, okazało się, że osiągają znacznie mniejszą moc niż powinny, więc docelowo nie nadawały się do napędu maszyn seryjnych. Chociaż P Z L trzydzieści osiem Wilk nie miał docelowej konfiguracji, zbudowano dwa prototypy, z których pierwszy oblatano w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Za sterami samolotu zasiadł Jerzy Widawski. Podczas prób wykryto drgania konstrukcji, które szybko wyeliminowano. Niestety w tym momencie rozpoczęły się największe problemy Wilka. Okazało się, że samolot przekroczył zakładaną wagę, przez co przy słabszych silnikach miał zdecydowanie gorsze osiągi niż zakładano. Drugi prototyp Wilka pokazano pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku na salonie lotniczym w Paryżu, gdzie wzbudził spore zainteresowanie.
W lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku maszynę oblatano już z zainstalowanymi silnikami Foka. Za sterami ponownie zasiadł Jerzy Widawski. Wyniki prób po raz kolejny były niezadowalające, Wilk osiągnął prędkość maksymalną zaledwie czterysta dziesięć kilometrów na godzinę wobec zakładanej prędkości czterystu sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. W tej sytuacji podjęto decyzję o zaprzestaniu dalszych prac nad P Z L trzydzieści osiem Wilk. Oba prototypy zostały przejęte we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przez Niemców. Jeden z nich trafił do muzeum w Berlinie, gdzie został zniszczony. Drugi prototyp został prawdopodobnie rozebrany wcześniej. Zebrane przy pracach nad Wilkiem doświadczenie zamierzano wykorzystać w projekcie samolotu P Z L czterdzieści osiem Lampart, będącego jego rozwinięciem, w którym do napędu zamierzano wykorzystać czternastocylindrowe silniki Gnome Rhône czternaście M zero siedem o mocy łącznej tysiąca czterystu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Samolot miał zostać oblatany jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ale w trakcie testów okazało się, że silniki pracują bardzo nierówno, co zasadniczo spowolniło pracę nad prototypem. W tej sytuacji zaczęto powracać do zarzuconej na wstępnym projekcie Wilka koncepcji wykorzystania silników Hispano-Suiza. Tym razem wybór padł na model Hispano-Suiza dwanaście Z o mocy tysiąca sześciuset koni mechanicznych. Silniki te były cięższe od pozostałych, więc wymagały o wiele solidniejszej i tym samym cięższej konstrukcji samolotu. W związku z tym P Z L pięćdziesiąt cztery miał być o wiele większy od Wilka i Lamparta. Wybuch drugiej wojny światowej przerwał prace projektowe. Ani Lampart, ani Ryś nie doszły do etapu budowy prototypów. Oba samoloty pozostały w fazie wstępnych projektów. P Z L trzydzieści osiem Wilk był bardzo obiecującą konstrukcją i maszyną, która w pewnym sensie wyprzedzała swoje czasy. Gdyby nie problemy z napędem, docelowa maszyna mogła być bardzo uniwersalną platformą bojową. Zakładano, że zastąpi zarówno myśliwce P Z L jedenaście, jak i bombowce P Z L dwadzieścia trzy Karaś. Gdy stało się jasne, że samolot nie wejdzie do eksploatacji, rozpoczęto pracę nad kolejnymi maszynami.
Również i te projekty skazane były jednak początkowo na porażkę z powodu braku odpowiednich silników. Gdyby jednak samoloty te weszły do produkcji, byłyby to prawdopodobnie odpowiedniki samolotów szturmowych wprowadzanych do eksploatacji pod koniec drugiej wojny światowej. Można śmiało powiedzieć, że polskie konstrukcje lotnicze przynajmniej w teorii nadążały za światowym postępem technologicznym, ale problemem był silnik, a dokładnie jego brak. Zbyt słabe silniki sprawiały, że projektowane maszyny nie mogły rywalizować z podobnymi konstrukcjami z innych krajów. Proces mitologizacji Wilka z silnikami Foka posunięty był bardzo daleko. Jednak z nielicznych relacji konstruktorów i oblatywaczy wyłaniała się smutna prawda. Piękny samolot o wystudiowanych kształtach był bolesną niespodzianką. Porażka Wilka łączyła się z nieudanym programem budowy silnika P Z L Foka, a w dalszej kolejności z przekroczeniem masy płatowca. Jednak przyczyny były znacznie głębsze i tkwiły przede wszystkim w sferze nadbudowy. Wilk nie był tym samolotem, na jaki oczekiwało lotnictwo myśliwskie, a jego wielozadaniowość była wielce problematyczna. Nawet udany Wilk mógłby podzielić los łosia. Był zbyt nowoczesny, wyprzedzał swój czas, a lotnictwo polskie pozbawione należytego wsparcia, tkwiło w koncepcyjnej i mentalnej zapaści, za którą odpowiadało najwyższe dowództwo. Ponadto z projektem Wilka wiązał się jeden z zasadniczych problemów. Gdy koncepcja samolotu zaczęła powstawać, zaprzestano prac nad jednosilnikowymi myśliwcami. Wznowiono je dopiero gdy zwrócono uwagę na problemy z napędem maszyn dwusilnikowych. Było jednak już za późno, aby samoloty te weszły do eksploatacji. W rezultacie we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku polskiego nieba broniły przestarzałe konstrukcje, które w żaden sposób nie mogły się równać z nowoczesnymi niemieckimi samolotami, a wcześniejsze fundamentalne błędy strategiczne i zaniedbania popełnione przez naczelne dowództwo jeszcze bardziej pogłębiły klęskę polskiego lotnictwa wojskowego na początku drugiej wojny światowej.